A dziś ponaprawiamy, albo przynajmniej spróbujemy naprawić Passata B5 1.8 Turbo. B5 1.8 Turbo. No to tak, pierwsza rzecz, lampy. Wyglądają strasznie. Trzeba je wypolerować, bo są dosłownie mleczne. No i druga rzecz, wycieki. Spróbuję zlokalizować wyciek oleju. Nie będzie to łatwe, bo wyciek gdzieś jest tutaj, w tej okolicy. Ja już tutaj sobie zdjąłem osłonę i tak oglądałem. No to tak, albo cieknie spod napinacza rozrządu, albo tutaj może cieknąć też, oj, teraz nie będzie widać, ale tutaj jest o, taka cewka. No i między tą cewką a napinaczem, albo z wtyczki też może być. Ewentualnie jeszcze rurka od turbo, ale to zobaczymy po kolei. Najpierw jedziemy z lampami. Polerowanie lamp zaczynam od ich obklejenia. No i tak, pierwszy krok, no to ja akurat tak robię, że papierem 800 całą lampę matuję. Później będzie papier 1000, 1500, 2 i 2,5 tysiąca. Na koniec będzie pasta polerska. Zrobię najpierw jedną lampę, później drugą, żebyście mieli porównanie, jak to wygląda. A lampa po polerowaniu prezentuje się tak. Tutaj macie dla porównania jeszcze niewypolerowaną. To różnica jest bardzo duża. Tutaj już bez problemu. Diagnosta na pewno się nie przyczepi przy przeglądzie. Także lecimy teraz dalej z drugą lampą. No i misja z lampami zakończona. A tak Passat wygląda spod spodu. Czyli jest wszystko w oleju. Zaraz zdejmę jeszcze tutaj osłonę silnika i zajrzę, co tam dalej jest. Tutaj już trochę wyczyściłem, no ale tak jak mówiłem, zostawiłem to, bo tutaj też dosłownie było wszystko w oleju, ale zostawiłem to, bo po prostu jak widziałem, że mi paruje dość szybko rozpuszczalnik, no to po prostu odpuściłem, no bo jeszcze jest zwyczajnie, był silnik za gorący. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jakie mam główne podejrzenie, gdzie to cieknie. No to jest tak, albo tak mi się wydaje, tutaj rurka będzie od turbo, gdzieś, która gdzieś tam idzie, ale to są moje na razie przypuszczenia. No tutaj albo ta cewka, o, ona tutaj widać ją, zaraz ją odepnę, zobaczymy, co tam się dzieje.
Albo tutaj spod tego napinacza, uszczelka napinacza rozrządu. No i teraz taki mały przeskok w czasie. Kolega już zabrał Passata. Można powiedzieć, no nienaprawione, ale jest umyty z tyłu silnik. Wszystko ile się dało umyłem. Także już teraz powiedzmy będzie widać, skąd cieknie dokładnie. No bo wczoraj, powiem Wam szczerze, nie mogłem tego namierzyć. Auto chodziło chyba z godzinę tutaj na wolnych obrotach. Trochę nim tam gazowałem i tak dalej. No ale żaden wyciek się nie pojawił. Niby cieknie konkretnie, ten olej ucieka, ale jednak no nie chciało się pojawić. Dlatego teraz jak już jest wszystko czyste, mój kolega zabrał auto, pojedzie w trasę. Jak wróci, to wtedy po prostu trzeba będzie namierzyć, skąd to cieknie. Żeby nie wymieniać wszystkiego po kolei, mamy czas, nie pali się. Ciekło już chyba, nie wiem, za 2 tygodnie, to 2 dni nie zrobi różnicy. Dlatego Passatem zajmiemy się w późniejszym terminie. A ja korzystając z tego, że mam, znaczy, że mam wolne, można powiedzieć, bo nie mam żadnego innego auta, wypoleruję w swoim Superbie lampy. Mimo tego, że jakoś tam tragicznie nie wyglądają, ale już są takie, powiem Wam, żółknięte. Mi się średnio podoba to. I dokładnie taka sama procedura jak w Passacie. Passata robiłem wczoraj, dzisiaj Superba. Ale tak jak mówię, no dokładnie tak samo. 800, 1000, 1500, 2 i 2,5 tysiąca. Później pasta polerska. No i mam nadzieję, że efekt jakiś fajny będzie z tego. Porównanie jeszcze niepolerowanej lampy z wypolerowaną. Powiem Wam, że różnica jest naprawdę mega. Od razu auto będzie się lepiej prezentowało na pewno, bo strasznie mnie denerwuje, jak takie żółte światło się robi. Znaczy żółte światło, żółta lampa. Taka no, tak bardziej pod kątem to widać to. Także jeszcze trzeba zrobić drugą lampkę i Superb trochę odzyska blasku. A co do samego przygotowania lampy do polerowania, no ja tutaj powiedziałem, jakimi robię papierami, ale nie powiedziałem tego dokładnie, jak robię. Więc tak, na początku, jak wezmę papier 800 i zaczynam ścierać, to jeszcze według mnie ważna rzecz, żeby nie tak ścierać, tylko po prostu prawo, lewo bądź góra, dół. Tak jak lakier. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, no to ja ścieram do takiego momentu, Gdzie woda, tutaj woda razem z tą warstwą plastiku jest po prostu biała. Tutaj możecie zobaczyć, że jest taka brudna ta woda. Ona na początku, jak ja zacząłem ścierać tą lampę, to tutaj, gdzie teraz widzicie białe takie, taką można powiedzieć, no nie wiem co to jest, no warstwa plastiku ze ścierniwem i wodą, no ale generalnie no to było żółte. To, co teraz tutaj sobie marzę, było żółte. I jadę do takiego stanu, żeby po prostu pojawiło się takie ładne białe i wtedy dopiero zmieniam gradację papieru ściernego. No i tak <laughs> jadę do skutku, że tak powiem, żeby ładnie to wyglądało. No i oczywiście najlepiej sobie obkleić tutaj ranty, żeby po lakierze sobie nie pojeździć trochę papierem, żeby nie porysować niepotrzebnie. Powiem Wam, godzinka i obydwie lampy zrobione. I to tak, że razem z polerowaniem i ze wszystkim. Łącznie z obklejaniem. Jeszcze nie powiedziałem, jakiej ja pasty używam. Ja robię czymś takim. Powiem Wam, no ja mam tutaj akurat kilogramową, no bo tam trochę więcej lakieruję samochodów i tak dalej. I no jest większe opakowanie, ale można kupić taki 100 gram, także bez problemu. Polecam, naprawdę fajnie, fajnie działa. Można jeszcze jakimiś tam drobniejszymi gradacjami i tak dalej. Oczywiście też można różnymi preparatami jeszcze potraktować takie lampy, ale powiem Wam szczerze, no ja nie jestem fanem tego, bo nieraz już naprawiałem takie lampki, gdzie były właśnie czymś pokryte, klarem bądź jakimś innym preparatem i powiem Wam szczerze, że no w dwóch autkach to się naprawdę namęczyłem, no bo trzeba było to zetrzeć, bo to, co było tutaj nałożone, zwyczajnie zaczęło schodzić. Może to wina tego preparatu, może wina błędnego nałożenia, zaaplikowania, no nie wiem, nie potrafię tego stwierdzić, ja tego nie robiłem, ale no naprawiałem to i powiem Wam szczerze, że ja wolę sobie dwa razy w roku, nawet dwa razy w roku wypolerować lampy, niż później ewentualnie jakby coś poszło nie tak, naprawiać to. No bo wtedy jest naprawdę dość spory kłopot. Znaczy, może inaczej, może nie kłopot, ale dużo więcej pracy trzeba włożyć, żeby zerwać najpierw tą warstwę tego, co jest nałożone na lampę, a dopiero wtedy można polerować lampy tak, jak ja to robię tutaj.
Auto od razu lepiej się prezentuje. Ładnie wygląda. No ale teraz ktoś mi może powiedzieć, no tutaj pokazujesz, że fajnie wszystko wychodzi, no ale masz sprzęt, tak? Nie każdy ma polerkę, bo no nie używa, tak? Ja akurat robię to taką dużą, ale tak naprawdę do takiego, powiedzmy, zastosowania garażowego wystarczy kupić takiego małego pada i gdzieś na złomie starą śrubę od zawieszenia. Tutaj akurat mam na gwint 12 chyba razy 1,75 albo 1 razy 1,5. Dokładnie nie pamiętam. I zobaczcie, uciąłem ją, bo tutaj był normalnie sześciokątny łepek. Obciąłem ją. Tutaj sobie wkręcam. To oczywiście tam dobrze przykręcam. No i tutaj ten trzpień ma wtedy 11. Akurat w przypadku tej śruby, powiedzmy. Ale no w takiej standardowej wiertarce mamy do 12 te futerka, gdzie mocujemy wiertło. A w tym przypadku akurat mocujemy tutaj naszego pada. No bo powiem Wam szczerze, jeśli tak pościeracie papierami ściernymi lampy, no to ręcznie będzie bardzo ciężko wyprowadzić. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, bo nigdy nie próbowałem. No ale pewnie tak, no jak ktoś jest bardzo cierpliwy i będzie tarł bardzo długo, no to na pewno jakiś tam efekt dobry osiągnie. No ale po co sobie utrudniać życie, jak można kupić tylko pada. Nie wiem, taki pad kosztuje, nie wiem, z dwie dyszki może. Wiertarka, no zawsze w każdym domu się gdzieś tam znajdzie. A jak nie, to znacie na pewno kogoś, kto ma pożyczyć wiertarkę na godzinkę. I po prostu na wiertarce robimy to samo. Pasta, no generalnie też nie musi być taka, zwyczajna tempo też daje radę, lekko ścierna. Jest na pewno tańsza, to na 100%. Także w sumie powiem Wam, no takie lampy, może inaczej, może o takie lampy każdy powinien dbać, no bo czasami jak widzę auta, to są po prostu w stanie tragicznym te lampy. No teraz jakoś tak wśród moich kolegów każdy sobie przypomina o tych lampach i no co chwila ktoś mnie pyta, czy wypoleruję lampę w jego aucie. No oczywiście nie ma problemu, bo to nie jest dużo pracy, a efekt jest bardzo dobry. Okres, jaki się zbliża, czyli jesienno-zimowy, jest prawdziwym testem dla naszych lamp. No i powiem Wam, że naprawdę warto zadbać o ich kondycję. Po co mamy mieć przytłumione światło tylko przez jakiś plastik, który wypłowiał? No zawsze to więcej będzie tego światła, lampy będą lepiej świeciły, lepiej widzimy.
Przeliczyłem, że taki zestawik na wypolerowanie lamp to jest około 50 zł. Pad kosztuje gdzieś dwie dyszki, papiery około 15 zł, różnej gradacji i pasta, no nie musi być taka, jak ja pokazywałem, no bo ta kosztuje gdzieś koło dwóch dyszek, ale można kupić taką marketową, której, nie wiem, gdzieś dyszka kosztuje. Kawałek śruby, nie wiem, złotówka, żeby zrobić powiedzmy ten trzpień do wiertarki. No wiertarki nie liczę, no bo albo mamy, albo każdy ma jakiegoś tam wujka Stefana czy innego Mietka, który zawsze posiada wszystko. Także można to zrobić w garażu, w zasadzie można to zrobić wszędzie, <laughs> tylko żeby mieć dostęp do prądu, chyba że mamy na baterię na przykład wkrętarkę. To nawet można wypolerować takie lampy przed blokiem. No chyba że sąsiad zaraz zadzwoni po miejską. No ale to już powiedzmy mniejsza z tym. Ale wracając do tematu, generalnie no nie jest duży koszt, ale efekt jest bardzo dobry. Powiem Wam tak, miał być filmik o Passacie, no ale nie udało się do końca, <laughs> wyszło, że jest filmik o polerowaniu lamp. Ale do Passata jeszcze wrócimy. Nie wiem kiedy, ale wrócimy. I wtedy zobaczymy, skąd tam cieknie. A ja tymczasem się żegnam i do następnego. Strzałeczka, hej.